Inter Cars Motor Show. Największe motoryzacyjne wydarzenie tego roku.
No i po raz kolejny utwierdzam się w przekonaniu, że żeby tak jeździć quadem, to trzeba być naprawdę wygimnastykowanym gościem, bo tutaj właściwie siodełko służy tylko podczas wjazdu na tor i zjazdu z niego. Oni tylko na chwileczkę siadają, a tak to albo jest to jazda na stojąco, albo jest to jazda w pełnym y, przechyle podczas y, kręcenia bączków, podczas pokonywania ciasnych zakrętów. Balans ciałem jest tutaj nieodzowny i o ile podczas jazdy go-kartem dociąża się zewnętrzną stronę karta, o tyle podczas jazdy quadem, tak jak na motocyklu, dociąża się wewnętrzną stronę, żeby jak najbardziej zacieśnić promień skrętu. Chyba że jedziesz na dwóch kołach, to można sobie posiedzieć. O! w w w kropka shocker kropka p l to jest ich strona internetowa i ja myślę, że wszystkie te materiały, które są na tę małą kamerkę kręcone tutaj, za chwilę pojawią się w sieci, będzie można zobaczyć zdjęcia, będzie, będzie można zobaczyć filmiki i popodziwiać, co oni robią. Chłopaki są oczywiście niezwykle twardymi jednostkami, zakładają kaski na głowę, bo taki jest wymóg oczywiście, ale żadne inne ochraniacze tak jakby dla nich nie istniały. Nogi w górze, głowa na dole, jazda na dwóch kołach, krótkie spodenki i do przodu. Także każdy błąd ponosi ze sobą pewne konsekwencje oczywiście, oni mają pełną tego świadomość. A teraz dadzą wam powąchać tych pięknych naszych wyścigowych perfum. No i to tyle, moi drodzy, jeżeli chodzi o quady. Shocker A T V Group powoli będzie zjeżdżać z naszego toru, bo już jest przygotowana kolejna atrakcja, już kolejny...
Inter Cars Motor Show. Największe motoryzacyjne wydarzenie tego roku.